Co trafia do czarnego pojemnika? W tym odcinku przyjrzymy się odpadom zmieszanym, frakcji, której powinniśmy unikać jak najczęściej. Nie wszystkie śmieci da się poddać recyklingowi, ale to nie znaczy, że są bezużyteczne. Co dokładnie wrzucamy do pojemnika na odpady zmieszane?
W pojemniku na odpady zmieszane powinna się znaleźć tak zwana frakcja resztkowa, to znaczy wszystko to, co nie pasuje do wszystkich innych pojemników na selektywną zbiórkę.
Zbiera się w nim również odpady silnie zabrudzone, np. artykuły higieniczne, zatłuszczone folie i kartony, i bardzo drobne, takie jak kurz domowy, zmiotki i zawartość odkurzaczy. W odpadzie zmieszanym gromadzimy też te rodzaje szkła i ceramiki, które nie nadają się do recyklingu. Jakie odpady nie powinny nigdy trafić do tej frakcji? Do czarnego pojemnika nie powinny trafić odpady selektywnie zbierane. Niestety w odpadzie zmieszanym wciąż znajdujemy dużo butelek, mimo że tuż obok w altance śmieciowej mieszkańcy mają zielony kontener na szkło. Często w odpadzie tym znajdujemy też opakowania z tworzyw i puszki, które powinny trafić do żółtego pojemnika. Możliwości odzysku tych odpadów z odpadu zmieszanego maleją wraz z postępującym zabrudzeniem i wymieszaniem z innymi odpadami. Trudno jest uzyskać np. jakościową puszkę aluminiową z odpadu zmieszanego. Będzie ona dla recyklera zbyt zanieczyszczona. Więc postępowanie z odpadami będącymi surowcami dla recyklingu powinno być zawsze takie samo. Zbieramy selektywnie.
W systemie naszym zgokowym mamy taką procedurę odpadu pozaklasowego. W stosunku do odpadów zmieszanych prowadzimy weryfikację, czy odpad ten rzeczywiście jest zmieszany. Jeżeli znajdują się w nim dobrze wyodrębnialne duże partie, na przykład odpadów budowlanych, albo szkła, albo papieru, albo czegokolwiek, traktujemy ten odpad jako tak zwany pozaklasowy. Obowiązuje za niego wyższa stawka. W naszym własnym interesie jest jak najlepsze zbieranie do właściwych pojemników wszystkich odpadów, po to, aby mieszkańcy jako całość nie musieli ponosić podwyższonej opłaty. O takiej procedurze odpadu pozaklasowego oczywiście zawsze gminę informujemy, aby mogła wyciągnąć wnioski i odnaleźć przyczynę, dla której taka sytuacja się dzieje.
Co dzieje się z odpadami zmieszanymi po odebraniu ich z posesji?
Odpady zmieszane, czyli te, których nie dało się posegregować, po odebraniu z posesji trafiają do specjalistycznych instalacji przetwarzania lub sortowni, gdzie są poddawane dalszej obróbce.
W pierwszej kolejności śmieciarki przewożą odpady do regionalnych instalacji przetwarzania odpadów komunalnych, gdzie odbywa się ich ponowna selekcja. Odpady są wstępnie sortowane, aby dodatkowo wyodrębnić surowce wtórne, np. metale, tworzywa sztuczne, które mimo zanieczyszczenia nadają się do recyklingu, odpady o właściwościach energetycznych oraz tzw. balast, czyli frakcję, którą trudno przetworzyć.
Odpady, które nadają się do odzysku materiałowego, choć jest to tylko kilkanaście procent odpadów zmieszanych z powodu ich zanieczyszczenia, są segregowane i kierowane do recyklerów. Natomiast odpady o właściwościach energetycznych trafiają do spalarni, gdzie są poddawane termicznej obróbce i zamieniane na energię elektryczną i cieplną. Reszta, czyli balast, zwykle trafia na składowiska odpadów. Paliwo alternatywne to paliwo z przetworzonych odpadów komunalnych i przemysłowych, które nie nadaje się do recyklingu, ale posiada wysoką wartość opałową. Jest wykorzystywane jako paliwo zastępcze w cementowniach i elektrociepłowniach, w tym w miejskiej elektrociepłowni w Olsztynie, przyczyniając się do zmniejszenia zużycia paliw kopalnych i redukcji emisji szkodliwych substancji.
Drodzy mieszkańcy, zmniejszona ilość odpadów zmieszanych to nie tylko korzyści dla środowiska, ale również korzyści dla naszych portfeli. Segregujmy odpady. Razem możemy więcej.